Drogie dzieci, szanowni opiekunowie, cieszę się, że zechcieliście przyjechać do nas, że będziemy się wspólnie bawić.
Nad czołgu śpiewał motor, na strzelanie szła z piechotą czyli chwał. Na służbie bywa dniem i nocą i żyje jej się śpiewającą, jak gdyby wojsku już służyła.
Witamy serdecznie, droga królowo.
Kochane dzieciątka, witam Was bardzo, bardzo serdecznie.
Poprzez białe drogi z mrozem za pan brat pędzą białe sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij koniu wrony przez uśpiony las.
Po raz drugi zdecydowaliśmy się na organizowanie świętokrzyskich Mikołajek, marszałkowskich, jak niektórzy określają. Jest to wyjątkowa okazja, żeby dla dzieci spoza wielkiego miasta, czyli z tej naszej świętokrzyskiej prowincji, stworzyć im możliwość uczestniczenia w imprezie o charakterze kulturalnym, edukacyjnym również.
Rudy, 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 nieba ziemi Boży. Rudy, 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 boi się to żyta, że zawsze przy pełni księżyca miłosną melodię ktoś gra. Meksykana, Meksykana, wszystkie pary rozgrzewa jak lód. To melodia księżycowa, nie mógłby tej można zachować. To jest taniec.